O! Wow! O kurwa! <laughs> O, żeż ty kurwa w mordę. Jakby kurwa upośledzenie bolało, to moi kurwa zawodnicy wszyscy w szpitalu, nie? Wszyscy kurwa leżą, nie? I po prostu śpiączka. Dobrze. Szczurle! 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 Szczurle i Staricz. Kto? No chujów sto! Ruszcie się w chuj! No ale chłopie, no kurwa Staricz dziewięćdziesiąt tempa masz! Zajebali go! Nic nie było, kurwa. On się sam najlepiej wyjebał, nie? To on, on chciał w ogóle się wyjebać. Oni mu tylko, kurwa, e, zrobili przyjemność i go wykurwili. No i do kogo ja mam podać? Do kogo, jak wy, kurwa, stoicie tu wszyscy? Wybij to! No wybij to, kurwa! No i chuj, i, i wszędzie jest Fellaini, nie? Jego Fellaini jest wszędzie, mój kurwa stoi i go do... Ja nie wiem, co ja robię, synek. No kisiel leci po nogawach, no... Stoper! O tym mówię, chodź tu. O, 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 siema, siema, jestem takim dancerem, co ty na to, kurczę? Jak on bansi. O chuj. O chuj. Idzie. O kurwa mać! Gdzie ja biegnę? O chuj, on tu biegnie! O chuj! Z powrotem biegnij! No biegnij! No nie chcę mi biec! Nie chcę mi biec! Aaaa! Dobra, dobra. Eee. Naokoło, naokoło, ciulozo, ciulojzo. Uruchom to! No dobra, ale nie bij mnie! Naokoło, naokoło, naokoło. Damy radę, damy radę. To jest tylko twoja wyobraźnia. Tylko wyobraźnia. O matko, bo co mamy zrobić? Zaraz troszkę piwnicy. Nie widzisz mnie, no kurwa, no nie, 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 zapal to, zapal to, bo nie wiem gdzie biegnę. Nie wiem gdzie biegnę, nie wiem gdzie biegnę. Biegnij. O, żeż ty w mordę kopany bambusie, chyba tu musimy biec.
Dobra, gdzieś się schowajmy. Jakieś ciało tu jest, kurwa, nie wiem gdzie jestem. No przecież on mnie nie widzi, no niemożliwe. Ja nie wiem gdzie jestem, nie wiem gdzie jestem, nie wiem gdzie jestem. Gdzie ja mam biec? Zostaw mnie! Nie! No nie wiem. Dobra, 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 opanuj się. No i chuj. No przecież nie widzisz mnie! Dobra, dobra, ja pamiętam drogę, ja pamiętam. Lecę. Spierdalaj w pizdę. Eee, tu. Tak. Tu i do wody. I do wody. I do wody. I odpalę to gówno i mnie nie ma. Dobra. Ciao, bambinko. Mam takie ciary, że kurwa zaraz się chyba obsram. Eee, tutaj chyba. Dobra, e, i teraz nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, jestem w dupie. Jestem w dupie, tak. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, bo ja poszedłem w złą stronę. Chyba miałem iść tu, dobra, teraz to już jest chuj. On się wróci, dobra, spadaj. E, czyli muszę iść jednak tu. E, tutaj i tutaj przez ścianę. I chuj ci na im. Łoż chuj, kurwa, Paranormal Activity siedemdziesiąt. Ciul jeb dup, kurwa, i koniec. Czy wy jesteście, kurwa, goli?
I would like to kill him. As would I. The preacher asked us It would be impolite.
Czy ty, kurwa, masz
Not here.
kutasa na wierzchu?
Get more start. There's an idea.
I ty też.
And when we kill him, we kill him slow. Such patience.
Ładnie was jebie. Dobra. Ło kurwa! Nie boję się, powiedziałem. Co się wpierdalasz? Widzę cię, co ty myślisz, że nie widzę? Widać cię, ty. Typie. Widać cię. A, jak Ozil masz oczy. No co mnie odpychasz, powiedział, że ci. Jeszcze raz. Będzie high kick na łeb i się skończy Dzień Dziecka. O chuj! O chuj! Gdzie ty jesteś? Gdzie ja jestem? Otwórz to, otwórz to. O kurwa, już nie, no, nie da otworzyć się tego. Halo! Halo! O ty kurwo, ruba, świnio! Dobra, wychodź tu! No nie mogę tego otworzyć! Co mam zrobić? Poczekaj! Tu? Nie? No nie wiem, co mam zrobić, autentycznie. Ja pierdolę.
Surprise, motherfucker!
O kurwa! Spierdalaj! Nie! Wydupiaj! Nie! Gdzie mam iść? O! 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 No kurwa zawał, no przecież gorąco mi jak nie wiem. Patrz, jakiś skurwiol, jakiś, jakiś taki luj jebany, patrzcie, kurwa, jak to na chuj. O chuj, zauważył mnie, nie no. Siemano.
No i co? Napinka na klatę, kurwa, co? A ja nie mam teraz już szału. No to fajnie. Mam szał? Nie mam szału. Latareczkę włączymy. O kurwa! Ty dziwko, aleś mnie wystraszyła. O, ja pierdolę, ale mi przeszły ciary. Kurwa, nie spodziewałem się. Patrzę, nikogo nie ma, nagle patrzę, leci dziwka, no. Tutaj jest przejebanie. O chuj. Zaś ciulojzy, kurwa, żrą. O kurwa, o kurwa. Ale poczekajcie, poczekajcie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, chłopie, bo się kurwa rozpędził. Już jadę, kurwa. Jebu dup. Po co wam to było, się tak pakowaliście do przodu. A ty co? Kung Fu Panda, dziwko?
First, let me take a selfie.